Dzień dobry, z tej strony Paweł, auta z Ameryki USA. Dziś do nas dotarła przyczepa dla naszego klienta. Piękno, właśnie klient przyjechał. 2020 albo 21 rok. Jakoś tak. Z wysuwanymi tymi bokami. Pięknie wygląda. No jest przyczepa jak nówka, co nie? Wszystko jest jak nówka. Od spodu. Wszędzie. No, uszkodzenia jakie ma, no to tutaj. Tutaj i tu u góry. Więcej takowych uszkodzeń nie ma, co nie? Ten pojazd. Więc piękna rzecz. Kto jest zainteresowany taką przyczepą 10-metrową, nawet 11-metrową. 3,5 metra wysokości ma w sumie. Zaraz Was zaprowadzę do środka. Pokażę, jak to wygląda. Od spodu pełno silniczków do podnoszenia, do tego, a tu jest jeszcze taka roleta na głowę. Schodeczki fajne. Sypialnia duża z klimatyzacją. Bardzo dużo różnych, o, na telewizję, na kable satelitarne tam na zewnątrz widziałem. Tutaj jest nawet na ten wzmacniacz sygnału internetu. O, proszę zobaczyć, jakie sterowanie. Fajne. Łazieneczka. Kibelek. Piękny. Proszę zobaczyć. Ktoś takie szuka? Nie kupicie takiego u nas w Polsce. Nie ma takich w Polsce. Proszę, jaki to jest salon. To jest właśnie ta część powiększana. Po środku wyspa. Piękna sprawa. Kuchnia, lodówka wielka. No. Zamrażareczka. Okap. No. Mikrofala. Wszystko ładnie wbudowane. Nowe, jakaś szafa mękowa. Tutaj szuflady. O, wiele pilotów jest do tego. Tutaj ten zlew. Fajne. Jeszcze tam ścieka. Fajne fotele i to wszystko jest elektrycznie. Nie, może nie elektrycznie, ale jest rozkładane. Wiem, bo widziałem. I te fotele się po prostu rozkładają, żeby było wygodnie siedzieć. To jest roleta tak samo. Nie, to nie roleta, przepraszam. To nie roleta. Ale tak to wygląda. Wielkie TV. O. O.
Siedzenie superowe. Nie no. Super, mega. 22 rok. Kto jest zainteresowany, to proszę do nas pisać. Auta z Ameryki USA. A taką przyczepę możemy ściągnąć. I powiemy, ile ona wyjdzie, ta przyczepa. Na pewno nie ukrywam, że ona wyjdzie dużo, dużo taniej niż przyczepy tutaj. Dużo, dużo mniejsze. No nie tak jak te. Nie takie jak te, proszę Państwa. Świetne. Zapraszamy do kontaktu. No.